Tajemnice naszych snów. Pytanie do intuicji. Zanim zaśniesz, weź głęboki oddech i wyraźnie sformułuj w myślach problem, z którym się mierzysz. Cisza twojej sypialni to święta przestrzeń. To właśnie tam, pomiędzy oddechem a zapadnięciem w sen, otwierają się wrota do twojej najgłębszej mądrości. Gdy kładziesz głowę na poduszce, nie uciekaj od problemu. Zaproś go. Weź głęboki oddech i w myślach sformułuj jasne, szczere pytanie. Jaka jest najlepsza droga? Gdzie leży rozwiązanie? Powierz je ciemności, jakbyś wypuszczał świetlisty statek w podróż przez ocean twojej podświadomości. A potem puść. Zaufaj. To nie jest akt desperacji, to akt potęgi. Wiesz, że twój umysł, wolny od ograniczeń logicznego myślenia, zacznie teraz pracować. Będzie przeczesywać zakamarki twojej pamięci, łączyć niewidoczne połączenia, układać elementy w całość. Gdy się obudzisz, zanim otworzysz oczy, zanim świat wtargnie z powrotem, zapanuj nad ciszą. Zapytaj siebie, co wiem? Pierwsza ulotna myśl, dziwny posmak emocji, nagła jasność to jest twój klucz. To twoja intuicja, która przez sen do ciebie przemówiła. To nie magia. To twoja wrodzona moc, o której po prostu zapomniałeś. Czas ją sobie przypomnieć. Zapraszam cię do obserwacji mojego kanału. Zobacz moje produkty na mojej stronie internetowej.